Dlaczego zapominamy? Jak nie zapominać, jak pamiętać i jak zapamiętywać szybciej? Jak często uczyłeś się czegoś i zapamiętałeś każdą informację natychmiast? Prawdopodobnie nigdy. To wszystko zależy od krzywej zapominania Ebbinghausa. Krzywa zapominania Ebbinghausa pokazuje, jak szybko zapominamy o informacjach w czasie, jeśli nie staramy się ich zachować w naszej głowie i w naszych umysłach. Dla profesjonalistów zajmujących się nauką, a także rozwojem stanowi to oczywiste wyzwanie, ale istnieją pewne metody, które zaraz Wam pokażę. Także oficjalnie Rafał Szrajnert, zapraszam. Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone jest coffee. I koniecznie subskrybujcie. Moi drodzy, witam po raz kolejny. Dzisiaj znowu porządna dawka wiedzy. Subskrybujcie więc ten kanał, jeśli chcecie otrzymać ciekawe informacje i nowinki. Interesujące linki w opisie filmu, a teraz zaczynajmy. Krzywa zapominania Ebbinghausa lub po prostu krzywa zapominania pokazuje, w jaki sposób informacje są tracone w czasie, gdy nie próbujesz ich zachować w swojej głowie i pamięci. Prawo Ebbinghausa nazywane także jest prawem zależności liczby powtórek od długości materiału. Prawo Ebbinghausa stanowi, iż liczba powtórek potrzebna do zapamiętania materiału wzrasta znacząco wraz ze wzrostem długości materiału do przyswojenia. Ale o tym później. Teraz zadajmy sobie pytanie, jak to się w ogóle zaczęło? Pod koniec XIX wieku niemiecki psycholog Hermann Ebbinghaus testował swoją pamięć w różnych okresach czasu. Po zebraniu wszystkich danych ze swoich rozproszonych bardzo notatek, a także badań, które dotyczyły uczenia się, wykreślił je na wykresie, który wygląda mniej więcej tak, jak teraz widzicie na ekranie. Teraz, wbrew pozorom, Ebbinghaus nie wymyślił samej krzywej, odkrył naturę utraty pamięci w czasie. Wykres Ebbinghaus Forgetting Curve z angielskiego pokazuje, że kiedy się czegoś uczysz, informacja zanika w tempie wykładniczym. To jest większość. Gdy Ebbinghaus odkrył wykładniczy spadek pamięci, mógł zidentyfikować czynniki, które się na to przyczyniają. Poziom retencji zależy od kilku rzeczy. Jak w ogóle wyglądały eksperymenty i badania Ebbinghausa? Cóż, w przeciwieństwie do popularnej wówczas myśli, Ebbinghaus chciał pokazać, że wyższe procesy umysłowe można badać poprzez eksperymenty. Chciał użyć prostego kodowania akustycznego, a także powtórek, aby kontrolować potencjalnie zakłócające zmienne.
Jednak Ebbinghaus potrzebował listy słów, które można było łatwo zapamiętać, ale które nie miałyby wcześniejszych skojarzeń poznawczych, ponieważ wpłynęłoby to na wynik całego badania. Dlatego użył pozycji, które później nazwano nonsensownymi sylabami, które są po prostu kombinacjami spółgłoska, samogłoska, spółgłoska, nazywanymi również jako trygram CVC, z angielskiego consonant, vowel, consonant, w których spółgłoska się nie powtarza, a sylaba nie ma wcześniejszego znaczenia. Po wyeliminowaniu kombinacji, które mogłyby coś znaczyć, Ebbinghaus miał do wyboru i do zapamiętania 2300 sylab. Wyciągnął przypadkowe sylaby z pudełka, następnie zapisywał je w zeszycie, odczytywał i próbował przywołać. Chociaż jego praca ma kilka ograniczeń, przede wszystkim dlatego, że był jedynym podmiotem poddanym testom, badania Ebbinghausa dotyczące pamięci były przełomowe, a odkrycia są nadal aktualne i wspierane aż do dziś. Prawdopodobnie jego najsłynniejszym odkryciem była wspomniana wcześniej krzywa zapominania. Krzywa zapominania pokazuje właśnie, w jaki sposób informacja albo wiedza przechowywana w mózgu jest tracona z upływem czasu, jeśli dana osoba nie próbuje zachować tych informacji. Pokrewną koncepcją jest siła pamięci, która odnosi się do trwałości, jaką pamięć pozostawia w mózgu. Im silniejszy ślad pamięciowy, tym szybciej osoba przywołuje tą informację. W przypadku nowo zdobytych informacji albo wiedzy, krzywa pokazuje, że ludzie mają tendencję do zmniejszania pamięci o połowę w ciągu kilku dni lub tygodni, chyba że świadomie przejrzą wyuczony materiał. Szybkość zapominania zależy również od wielu czynników, takich jak na przykład trudność przyswajania materiału, jego znaczenie jako pewna reprezentacja oraz czynniki fizjologiczne, takie jak stres, sen czy otoczenie, w którym się uczymy. Chociaż Ebbinghaus próbował wyeliminować znaczenie informacji w swoich eksperymentach, później ustalono, że ludzie narzucają znaczenie nawet nonsensownym sylabom. To powiedziawszy, podstawowy wskaźnik zapominania nie różni się zbytnio między poszczególnymi osobami. Oprócz krzywej zapominania, Ebbinghaus był pierwszą osobą, która opisała krzywą uczenia się. Chociaż nigdy nie użył terminu krzywa uczenia się, to przedstawił wykresy uczenia się właśnie w odniesieniu do numeru próby i zauważył, że pojemność zapamiętanych informacji może się zmniejszać, co jest oczywiste, ale również może pozostawać na podobnym poziomie dzięki powtórkom. Jak można się prawdopodobnie domyślić, krzywa uczenia się często nazywana jako krzywa zapamiętywania, odnosi już dalej się w stosunku do tego, jak szybko dana osoba uczy się nowych informacji albo przyswaja wiedzę. Najostrzejszy wzrost następuje po pierwszej próbie lub po pierwszym nauczaniu, ale potem stopniowo się wyrównuje. Oznacza to, że po każdym powtórzeniu zachowuje się coraz mniej nowych informacji albo wiedzy. Podobnie jak krzywa zapominania, krzywa uczenia się jest wykładnicza w czasie. W wyniku odkrycia krzywej zapominania Ebbinghaus wymyślił również efekty przeuczenia się. Ogólnie rzecz biorąc, oznacza to, że jeśli dana osoba nauczy się czegoś więcej, czy po prostu poświęci więcej czasu niż jest to konieczne do zapamiętania, to skutecznie osiągnie owe przeuczenie. Może to również oznaczać, że informacje albo wiedza są bardziej odporne na utratę albo na samozapomnienie, przez co krzywa zapominania jest znacznie płytsza. Kluczowe pytanie, jakie możemy sobie zadać w tej chwili, to jak walczyć z krzywą zapominania? Zgodnie z teorią upływu czasu, tak samo jak każdy inny element naszego ciała albo jakiś proces biologiczny, także pamięć z czasem zaczyna niestety słabnąć. Według tej teorii zapominamy daną informację, gdy nie jest ona wystarczająco często wykorzystywana, a także przypominana. Na czym polega mechanizm zapominania? Zapominanie to pojęcie wieloznaczne. Można przez to zrozumieć utratę czy wymazanie informacji z pamięci, niemożność przypomnienia sobie informacji, które jednak ma się na końcu języka. Wiem, że znacie to uczucie. Zamianę pierwotnie pamiętanej informacji albo nawet modyfikowanie jej. Za każdy z tych zjawisk odpowiedzialne są inne procesy pamięciowe, więc od czego zależy to, ile zapamiętujemy? Poziom retencji zależy od kilku rzeczy. Po pierwsze, od siły pamięci. Ludzie mogą przywoływać silniejsze wspomnienia przez dłuższy czas niż te słabsze. Jeśli chodzi na przykład o szkolenia albo naukę w szkole, to treść powinna być odpowiednio długa i mieć odpowiednie znaczenie dla osób, które mają się tego nauczyć, czyli dla studentów, aby mogli to zapamiętać. Drugi taki bardzo ważny czynnik to czas, który odpłynął od zdobycia informacji. W kontekście szkoleniowym krzywa zapominania pokazuje, że uczący się zapomną średnio 90% tego, czego się nauczyli w ciągu pierwszego miesiąca. Więc rozwiążmy to zagadnienie. Jak często powtarzać materiał? Cóż, rozszerzenie czasu pomiędzy kolejnymi powtórkami wydaje się oferować najlepsze korzyści związane z pamięcią i jest najbardziej praktyczne.
Oznacza to po prostu zwiększenie odstępów między każdą sesją ćwiczeń za każdym razem. Nie ma sztywnej reguły określającej, ile czasu powinieneś zostawić. Generalnie powiedziałbym, że jeśli z reguły zapamiętujesz mniej niż 50% materiału, to spróbuj pozostawiać krótsze przerwy. Jeśli pamiętasz więcej jak 90% materiału, którego się uczyłeś, to spróbuj zostawiać dłuższe przerwy. I oczywiście stosuj techniki pamięciowe. Na infografice przedstawiam, jak to może wyglądać, także poświęćcie chwilę, żeby ją przestudiować. Mam jeszcze dla Was pewne zadanie. Napiszcie w komentarzu, co Was najbardziej zainteresowało w tym, jak działa nasza pamięć i dajcie znać, co myślicie o moim nowym filmie. Jestem ciekaw Waszych odpowiedzi, więc śmiało teraz zostawcie komentarz poniżej. A na dzisiaj, moi drodzy, to już tyle. W opisie macie linki do subskrypcji moich social mediów i bloga, aby być na bieżąco i otrzymywać jako pierwsi niezbędne, ciekawe informacje. Także do następnego razu. Rafał Szrajnert, pozdrawiam.